A my bierzemy sobie zleconko i jedziemy jak najdalej do góry. Mam nadzieję, że uda się zrobić takie zleconko, żeby dojechać tam, gdzie dzisiaj chcemy sobie dojechać, bo już kurde, ej, patrzcie, naprawdę niedaleko jesteśmy. Zobaczmy. To nie tu. To nie tu. Ej, bo to jest właściwie tutaj, gdzie my chcemy jechać, <laughs> człowieku. Wiecie, gdzie to jest? Ej, ale nie ma tego miejsca. Kurde, bo to jest tutaj. Jak wejdziemy sobie na mapę świata, to my jedziemy teraz na drogę śmierci. I to już jesteśmy bardzo blisko tej drogi śmierci. Na streamie mam białą naczepę. Wiesz co, Grzesiek, bo może ja nie mam tego DLC. My jedziemy sobie tutaj. Zobaczcie, to jest ta droga śmierci. I tu jest jedna firma. Ja bym chciał jakiś towar do niej dostarczyć. Ale nie wiem. Nie wiem, czy z tego miasta my dostarczymy tam cokolwiek, nie? Zobaczmy, rynek przesyłek. Nie pokazuje mi się ten mój GPS. Ale może stąd na przykład będzie można tam dostarczyć. Zobaczmy. W sumie nie powinienem tego filtrować według długości trasy, nie? No bo to już jest bardzo niedaleko ta droga śmierci. Co? A to jakie małe zlecenie? Wózki widłowe? 21 ton, 18 ton, kurde. No nie ma. A jakbyśmy wybrali sobie obojętnie jakie miasto. Jedź na pusto. Nie, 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 na pusto nie możemy jechać. Tam jest bardzo dużo policji, tam stoi. Tu nie mam tych miast też odkrywanych, w tym rzecz. Tu jakie wielkie przesyłki. Nie, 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 to za dużo. Niedługość trasy. Może źródło? To też nie. Żeby to nie było jak najdalej. Dobra, to może inaczej. Musimy tak trochę po chińsku to robić. Inaczej. Weźmy rynek pracy. Expa dostaniesz. Na pusto nie chcę jeździć. Na pusto to słabiaki jeżdżą na pusto. Torino, tu coś mamy takiego? Nope. Nic nie mamy. Tu jeszcze mamy jakieś miasto. Ale z niego chyba też nie będziemy mieli tam na górę. No to musimy chyba dostarczać z tego miasta, co ja w nim teraz jestem, nie?
I pojechać po prostu na górę trochę. I potem się zobaczy, co dalej. No nic, musimy tu jechać. Wózki widłowe, 11 ton, bardzo lekki ładunek mamy. I to już będzie ultra blisko tej drogi śmierci. O, proszę bardzo, jaki fajny zlocik się zrobił. Siemaneczko chłopaki, fajnie, że wpadliście do mnie na konwoik. Bardzo fajnie jeździcie, nie było żadnych problemów z dojazdem tutaj. Nikt się nie zderzył we mnie, kulturka 100%. Tak, bo już się tam zdarzali czasami tacy gracze, że tam wjeżdżali gdzieś, zajeżdżali ci drogę, strasznie no. Ale teraz chyba w porządku będzie. Bardzo dużo tu na Skandynawii ciężarówek jeździ, ja jestem dalej w szoku. Mów po chińsku. Zamówienie zewnętrzne. O, w sumie? Ja chyba nie mogę robić tych zamówień zewnętrznych, bo jeszcze nie mam połączonego tego konta z World of Trucks, czy jakoś to się tam nazywa. To musiałbym sobie połączyć, żeby mieć te chyba zamówienia. Pojedziemy sobie tak i będzie gitara. I tak, skręcamy sobie F5. O właśnie, ojej, ile tu, co tu się dzieje? Już się zaczyna, słuchajcie. Już się zaczynają korki, człowieku. Patrzcie, ile tutaj tych ciężarówek. <laughs> Oh my god. Kiedy skończyłem szkołę? Ojej, co tu się dzieje? Ktoś na skróty pojechał. LOL! Jak on to zrobił? What? Przejechał jakoś. Skończyłem szkołę, o, już dawno. Musisz sobie połączyć z World of Trucks. No jeszcze nie mam połączonego. Połączę sobie następnym razem najwyżej. Jak ten gościu tam wpuszcza, jakiś gościu Volvo coś tam. I ono <laughs> Volvo. Tak, chyba będziemy teraz stać w korku cały stream, nie wiem. Co tu się dzieje? O kurde, tam... Ten na dwie naczepy jedzie chyba. A ten co tu ćwiczy? Jedzie czy nie jedzie? No chyba jedzie. Nie jedzie. Dobra, no to ja jadę tu. I zabieramy co nasze.
O, ale te 600 koni tutaj mieli w tej ciężarówce, to jest jakiś kosmos. Super przyspieszenie ma ten pojazd teraz. Dobra. Czy wróciłbym do gimnazjum? <laughs> Kurde, co ty? <laughs> Do żadnej szkoły bym nie wrócił. Oszalałeś? Co ja tam miałbym robić? <laughs> Daj spokój. Dobra, słuchajcie, ja sobie wezmę tę naczepę i tak, i pójdę po herbatkę, skoczę, bo muszę mieć co pić, no. Ja nie mogę tak na sucho jeździć. Ja tu mam wodę, ale co, ja będę pił wodę jak jakieś zwierzę? A sobie tak wykręcimy. Kurde. Patrz, elegancko, pełna kulturka. I sobie już tutaj... Aha, będę musiał trochę tak wyprostować. Tu na chwilę się zatrzymamy. W sumie to bez różnicy, bo my jesteśmy na tym, na przenikaniu, nie? To sobie stanę tu na chwilę. Jaki to model Volvo? To jest chyba FH16, tam ma na desce rozdzielczej napisane. Ustrojki. O, wiesz co, nie napisałem, nie zwróciłem uwagi, gdzie to może być. Nie wiem, czy macie tam jakieś zleconko. Ludziska, którzy ze mną teraz jeżdżą. Zresztą gimnazjum już nie ma. No ale wiadomo, o co chodzi. Chodzi o ten przedział wiekowy w nauczaniu, tak? Nie wróciłbym za cholerę, <laughs> co ty kur... Szalałeś. Volvo FH16, 600 koni mechanicznych, mam zrobionego swapa jakiegoś, czy ulepszony silnik, nie mam pojęcia. Ej, moi drodzy, za chwilę przyjdę, tylko sobie herbatkę przyniosę, ok? Nie wiem, czy mi wyznaczy trasę. Wow. Chyba wyznaczyło mi trasę. Dobra, tak. <laughs> Tutaj. <laughs> Co to jest? Utsjoki. To jakieś japońskie chyba miasto jest. Utsjoki. <laughs> Dobra. Lecimy. Jazda. I cyk, herbatki No, ostatnio mi się wylała herbatka, nie śmiejcie się, tak było. Wylała, bo dupą zahaczyłem. <laughs> Na podłodze miałem postawioną. I co, wyszło jak wyszło. Michol tu stoi. Siema, Michol. Taki masz nick. Tutaj Grzesiek Ziom stoi. Wszystkim tu stoi, kurde. Dawaj, Grzesiek Ziom. Ja tam na was chwilę poczekam. Tu na trawce poczekam, nie? Nie żebym tam coś sugerował, ale chwilę poczekam na trawce. Kurde, nie mogę jechać po tej trawce, bo mi się herbata wyleje zaraz. Bo się trzęsie mi force feedback.
Od force feedbacku mi się tu trzęsie wszystko. Mam leciutki ładunek, więc ja myślę, że na budziku pojawi się 200 zaraz. Z takim silnikiem, człowieku. Dobra, wszyscy? Michol chce wyprzedzić. Jak chcesz, to wyprzedzaj, ziomek. Jedź z przodu, nie ma problemu. Ja muszę sobie kupić to DLC, które ty masz. Jedź, ziomek! Przodujcie tam, nie ma problemu żadnego. Nawet lepiej, bo będzie ciekawiej. Czy chciały mieć Passata B5 1.9 w TDI w kombi? Nie, to jest chyba jeden z ostatnich samochodów na liście, które chciałbym mieć, naprawdę. Dziś wywaliło mi neta 3 razy. O, znam to uczucie. Kiedyś też miałem słaby internet. Więc wiem, jak to jest, niestety. O, co tu się wydarza? Co tu się wyda? Aha, to nasz ziomeczek jest, dobra. Uuu, jakie sobie wziąłeś te przyczepo naczepy. Ja myślałem, że to skrzyżowanie zablokowane. Poczekam tu na was, znaczy będę powoli jechał, żebyście zdążyli się dołączyć do sznurka. 400 dawaj. <laughs> No 400 tutaj ciężko będzie osiągnąć. Ale spróbujemy, nie takie rzeczy robiliśmy przecież, nie? Dobra, jadą tam ziomeczki. Żołnierze czy nie? Patrzcie, co ja tu wiozę w ogóle. Mieliście kiedyś taki towar? Na 4 ciężarówki jedziemy. Kurde. To co, wciskamy do końca i gaz, nie? Czemu to dobry samochód? No kiedyś może i był dobry. Znaczy, wiesz co, ja ci powiem tak, to jest moja osobista preferencja. Ja po prostu nie przepadam za samochodami, które są jakoś tam bardzo powszechne. Aczkolwiek jechałem Mustangiem 5-litrowym i mi się podobał. Chociaż znowu jest bardzo powszechny i też nie chciałbym go mieć. No sorry, tych Mustangów jeździ prawie tak dużo jak Passatów obecnie. No, strasznie dużo. Gozlot w trakcie konwoju. Tak, od razu aparat wyciągnę, będziemy sobie zdjęcia cykać. Dobra, gaz do końca. Patrz, teraz mam 12 ton tylko na plecaku. To ja tutaj zaraz będę miał stówę jak nic. Siema Greg. W ogóle witam wszystkich, co dopiero wpadli. Pamiętajcie, żeby włączyć sobie powiadomienia tutaj na Facebooku, żeby wiedzieć o każdym nowym streamie, który się pojawia. Jeśli nie wiecie, gdzie ja mam streamy, wystarczy, że wpiszecie sobie w przeglądarkę fb.gg/mówpoludzku, a osoby, które oglądają na telefonach, wystarczy, że sobie zafollowujecie tego streama i będziecie dostawać powiadomienia o następnym każdym Mam tutaj na Facebooku w wydarzeniach zapisane kolejne streamy i te wydarzenia to są po prostu takie oznaczone kolejne streamy, kiedy co będzie. Przeważnie spotykamy się codziennie o 18:00, gramy w ETS-y ostatnio dosyć dużo, ale gramy też w Forzę, gramy w inne gry, czasami gramy w jakieś gry, na przykład ostatnio przechodziliśmy całą serię Uncharted, ale w ETS-a z wami gra mi się bardzo fajnie. Ja nie wiem, jak wy to robicie w ogóle, że mnie tutaj znajdujecie w grze, że ja sobie gdzieś tam jeżdżę, wiecie, na którym serwerze jestem, co i jak nagle mnie gdzieś znajdujecie. Nie wiem jak, naprawdę. Może jakoś się potraficie w tej grze przenieść z miejsca na miejsce bardzo szybko. Słuchajcie, ta dostawa jest bardzo mała. 180 km jeszcze nam tylko zostało i zbliżamy się wielkimi krokami do drogi śmierci. Pytanie, na które pewnie zaraz poznamy odpowiedź, to czy w tym miejscu dalej będzie dużo graczy? Ja już drugi stream zmierzam w to miejsce i chciałbym zobaczyć dosyć taki ciekawy ewenement w ogóle grach multiplayer, nie? Czyli taką dużą ilość graczy w jednym miejscu. Ty, tam stał jakiś jeleń na drodze. Nawet jelenie tutaj dodali. Jako właściwie taka ozdoba mapy, ale ciekawie to wyglądało. W ogóle muszę wam o czymś ciekawym powiedzieć. Wiecie co? Czy jechaliście kiedyś kurde, nie wiem, jak ta droga się dokładnie nazywała. Na drzewach w jednym miejscu, w jednym fragmencie tej drogi są po bokach poprzyczepiane odblaski. Normalnie są odblaski poprzyczepiane, które imitują oczy zwierząt. I jak jedziesz tam wieczorem... Nie, to nie jest A4, Kondzio. A4 to jest autostrada. A mi nie chodzi o A4, tylko taką bardziej poboczną drogę, wojewódzką czy jakoś tam. I na drzewach są poprzyczepiane odblaski. Takie białe, zwykłe odblaski. I jak jedziesz sobie w nocy i światłami świecisz, wiesz, samochodem tam po bokach, wiadomo, nie? To te odblaski są tak ustawione jak oczy zwierząt. No, do takiej odległości między sobą, takie malutkie kółeczka. I ty z daleka widzisz, jakby to były oczy, nie? No kurde, powiem wam, osrany jesteś natychmiastowo, bo to nie jest tak, że to są tylko jedne takie oczka, nie? Ta przez Wadowice to nie jest, to nie są Wadowice, nie, nie, to w drugą stronę. To bardziej na zachód ta droga jest. Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. W każdym razie są takie normalnie oczka. Ja kiedyś, jak tam będę jechał, to zrobię wam zdjęcie, jak będę jako pasażer, bo tam jest strach ogólnie w nocy jechać. Naprawdę jest taka droga dosyć uczęszczana, nie? I ja, tak, dokładnie, to jest takie spooky.
I jechaliśmy tam i dosłownie osrany byłem strasznie, nie? Czymś takim, ale z jednej strony straszne, a z drugiej strony no bardzo ciekawe i fajne rozwiązanie, tak? Nie musisz dawać jakiegoś tam znaku ostrzegawczego albo znaku o ograniczenia prędkości, tylko dajesz właśnie takie odblaski gdzieś tam po bokach i wszyscy kierowcy, którzy tam pierwszy raz jadą, osrani są natychmiastowo. Zwłaszcza w nocy, no bo w nocy to każdy uważa, żeby w jakąś tam sarnę nie przywalić, co by tam samochodu nie rozwalić, nie? Nie żeby tam ktoś patrzył na biedną sarnę, która zginie. <laughs> Tylko, no straszne. Ja mam nadzieję, że kiedyś uda mi się tam jeszcze przejechać, to wam zrobię zdjęcie i może wstawię gdzieś na Insta albo gdzieś tutaj na odcinku to wkleję w odcinek. No zajebiste to jest, ale z drugiej strony jak tam jedziesz pierwszy raz, dajesz światłami długimi na pobocza, to jest strach. To jest naprawdę strach. Nowa furmanka, tak. Nowa furmanka. Na ostatnim streamku sobie kupiłem Volvo FH16 i praktycznie od razu ulepszyliśmy tą furkę tak, żeby miała 600 koni mechanicznych. Jeszcze mam możliwość zmodyfikować, ale się teraz trzęsie cała, kurde, aż te wszystkie konie tam, ach, telepią się pod tą maską, pod tym siedzeniem. No to sobie od razu ulepszyliśmy furmankę i teraz ciśnie, zobaczcie. 100 km na godzinę, w plecaku mamy 12 ton, także daje ostro. Normalnie kierowca zwolni tylko na drzewach, tak, tak, tak. <laughs> Zbliżamy się do drogi śmierci. 80 km zostało nam do celu i droga śmierci jest bardzo niedaleko od naszego celu teraz, nie? Nie, Kamil, nie wiem, gdzie jest to miasteczko albo ta wioska, co mi napisałeś. Wąbrzeźno? Tak, Wąbrzeźno. Jak będę, o wiecie, ja chyba będę robił tak, że jak będę w jakichś miejscach dziwnych, bo czasami gdzieś tam przejeżdżam i się zatrzymuję na przykład, żeby coś zjeść, to będę przy tabliczkach sobie robił zdjęcie i będę pytał się, czy ktoś jest z danej miejscowości. Bo czasami naprawdę jestem w jakichś... Byłem nawet w miejscowości, która nazywa się Miłość. Kiedyś rowerem tam pojechałem.
Patrzcie, taki sam ładunek sobie wzięli nawet. Jest taka miejscowość w Polsce. Nawet na Instagramie chyba rok temu wstawiłem zdjęcie z tej miejscowości. Czy będę na zlotach w Chojnie? O, w tym roku nie byłem na ani jednym, więc nie wiem, jak tam uda mi się w przyszłym roku, w przyszłym sezonie. Oni już chyba skończyli teraz zloty robić, nie? W tym roku. Jeszcze większa kabina by się przydała w tym moim Wolwiaku. O, czekaj, bo ktoś chyba jedzie pod prąd. <gasps> Co to było? Co to było, człowieku? Widzieliście to? Ktoś jechał pod prąd. Ja widziałem już na minimapce, nie? Na radarze, że ktoś tam pod prąd wali. Próbował wyprzedzić. Próbował wyprzedzić inną ciężarówkę na podwójnej ciągłej. Kurde, jak myśmy się tu zmieścili. Ja dosłownie tak zjechałem. O kurde. Ej, mam nadzieję, że moje ziomeczki tam z tyłu dały radę. Bo grubo było. A myśmy już sobie prawie, że dojechali na miejsce. Ja pierniczem. Prawie, że dojechaliśmy do miejsca i zobaczcie, jakie mamy tutaj piękne okolice. W ogóle Skandynawia to jest taki chyba bardzo surowy teren, nie? Czekaj, a to tutaj miało być. O cholera, ja nie tu zjechałem. Nie jedźcie za mną, skręcajcie, bo ja żem źle zjechał. Tu muszę zjechać. Może da się tu zawrócić, cholera. Dam radę chyba zawrócić. Jest git. Nie jedzie tam nic? Czekaj, czekaj, bo jadą jakieś ciężarówki. <laughs> O kurde, o kurde. Koras się zrobił. Ja tu muszę zawrócić. Czekaj, czekaj, ktoś jeszcze jedzie chyba. Jedzie. <laughs> Ile nas tu jest? Ja nie wiem, czy tu można, czy nie można. Ja muszę tu zawrócić, bo ja mam tam firmę do dowiezienia. Dzięki, że ze mną jeździcie, ciekawie. Ej, kto tam jedzie po offroadzie? Co to za pojazd tam jechał? Co tu się dzieje? Ktoś tu kurde ciśnie ten... Ziom, co ty... Wow, ziom! <laughs> Co on zrobił? On tu po offroadzie jechał, ten koleś. On tu jechał po offroadzie, ja przed chwilą widziałem, jak on poza mapką cisnął. Co to było? <laughs> Co to był za gościu? A, czekaj, ja też po offroadzie. A to o co chodzi? On nie jechał po offroadzie. Co jest? Patrzcie, tutaj źle mapka jest oznaczona. Ej, tu jest... Ło!
Bo... Ho? <laughs> O! O! Gdzie ja jadę? Co to jest? Co to za miejscowa jest? Ej! Ja miałem na firmę zajechać tam. Ja muszę tu gdzieś zawrócić. Czekaj, bo... Tu nie ma mapy! Ja mam tam do zawiezienia ładunek. Ej. What the fuck? Coś my tu odkryli. Nie wiem, czy ja dobrze jadę. Musimy tu zawrócić jakoś. Ja nie jestem po tej stronie, co trzeba rzeki. No i co teraz? Secret Road. No? Jakaś ukryta droga tu jest. Muszę zawrócić do tej firmy jakoś zajechać. Patrzcie, ja tego nie mam na mapie nawet. Muszę tu jakoś zawrócić na tej drodze, tylko boję się, że komuś drogę zajadę. Przydałby się jakiś park, jakieśkolwiek pobocze. Pokazuje mi 49 km. O, jest jakiś domek. Jakaś tu niby firemka jest coś. Spróbuję zawrócić tutaj. O, chyba będzie git. Chyba będzie można tu zawrócić. Spróbuję, spróbuję. Żeby ładunku nie rozwalić tylko. Kurde, ile nas tam jedzie? Ej, chłopaki, ja tu zawracam. Także tam, uwaga. Drugi raz zawracam, kurde. <laughs> Jezu, ile was tu jest! Fajnie. Jadę, muszę na bazę zawieźć towar. Tu patrzcie, nawet motorówki są na wodzie. Tu jakiś inny gracz w ogóle. W korki się wpierdzielił. Spoza naszej ekipy chyba. Brawo, odkryłeś nowy skrót. Nie mam pojęcia, co to jest. Nowa droga jeszcze nie wpisali w GPS. Bardzo, bardzo możliwe. My musimy prawdopodobnie być po drugiej stronie. Ale możemy sobie pojechać tą drogą kawałek, nie ma problemu. Ja jestem za tym nawet, żeby sobie tą drogę myknąć. Bo to jest bardzo ciekawe, tylko wiecie co, ja bym chętnie zostawił sobie ładuneczek. I prawdę mówiąc, nie wiem, jak mam zajechać <clears throat> na tą bazę teraz. Patrzcie, tu jakieś... Co to jest?
Patrzcie, ja myślałem, że tutaj się zjeżdża. W ogóle tamten gościu, co wcześniej jechał, myślałem, że on w ogóle jechał <laughs> jakoś po offroadzie. A on jechał normalnie, tylko jakąś ukrytą drogą. Zatrąbimy tu do ziomeczka. Ciekawe, jak moje ziomeczki sobie tam poradziły. <laughs> Ten też jedzie nie wiadomo gdzie. Podejrzewam, że ta droga się gdzieś tam kończy i się spada w przepaść. Ty, to ja chyba nawet dobrze zjechałem. A nie, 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 tutaj się zjeżdża, dobra. Tak, powinienem dostać achievement jakiś, achievement cheater czy coś. Tu jest jakaś ukryta droga, żeśmy odkryli, kurde. A tu z kolei jest dróżka. Zobaczcie, jaka wąska droga do tej firmy, nie? Muszę jakoś tak tutaj manewrować. Ops. Kurde. Dobra, już dojeżdżamy do celu. Kurczę, jak to ukryte tutaj jest. Ukryte przejście do drogi śmierci. Tajemniczy tunel, <laughs> tak. Nie wiem, nie wiem. Zaraz zobaczymy na mapce, jak daleko jest ta droga śmierci od nas. Dobra, gdzie my tu parkujemy? Dostarczyliśmy wózki widłowe. Ale wąsko tu jest, ty. O kurde. O kurde. Musimy wykręcić. Dobra, tu nie ma kolizji, to jest git. O, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Dobra, już trudno, musimy tu wjechać. Nie no, jakoś chyba dam radę tutaj wymanewrować, ale ciasno to to jest. Nie zahaczy mi się tam? No na żyletki chyba z tym budynkiem. Wyprostujemy sobie naczepkę. Dobra, wyprostowana, teraz mogę sobie cofać na R3. Reverse 3. Chyba będzie git, tylko wolniej trochę. O, nie w tą stronę, nie w tą stronę, nie w tą stronę. Nie w tą stronę, cyk. Nie w tą stronę, nie w tą stronę. Nie w tą stronę, kurde. Nie tak. No i godzina sparkowania, standardowo. Nauczę się kiedyś spokojnie. Kiedyś się człowiek weźmie i nauczy tego. Dobra.
Pomogę sobie trochę tą kamerą. Będzie szybciej, nie? W tą stronę, w tą stronę. Myślę, że kierowcy ciężarówek w rzeczywistości też sobie odpalają jakiegoś drona. I mają taki widok z trzeciej osoby wtedy, nie? Myślę, że tak właśnie jest. Bo jak oni to parkują? Co? Chyba parkują tak z drona normalnie, bo ja mam widok... O, dobra, dobra, dobra. Up. <laughs> Nie jestem jedyny, który nie potrafi parkować. Spokojnie, nauczymy się. Urwie. Tak. Dobra, patrzcie. Już jestem entuzjastą w tej grze.